Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, skąd pobierać nasionka za darmo. Tutaj naszykowany pomidor i paprykę oraz papierowy ręcznik. Zakupiona w zwykłym markecie papryka ma, tak jak widzicie, wiele nasionek. Zawsze wybieram taką najładniejszą, ewentualnie jak widzę jakąś odmianę, która jest ciekawa, to, to też z niej pobieram nasiona i wysiewam u siebie. Proszę bardzo. Odkładam nasionka do wyschnięcia. Z pomidora robimy bardzo podobnie. Pomidor ma nasionka, które są w takiej galarecie. One są mokre, tak jak widać, więc ja je tutaj na ręczniku odkładam. Jak wyschną, to po prostu zdejmuję tą galaretowatą otoczkę i wysiewam same nasionka. Nasionka wsadzę później bezpośrednio do ziemi i to jest sposób na pobieranie nasion za darmo. Oczywiście nasiona te zawsze ciągną za sobą ryzyko, że jest to odmiana F jeden i nie powtórzy w przyszłym roku cech, które widzimy na przykład w tej papryce, czyli czerwona mięsista. Dziękuję za uwagę, życzę miłego dnia i do zobaczenia.